Cześć, dziś będzie krótka wrzutka z Porsche dziewięćset jedenaście w tle. Otóż wszyscy wrzucają sobie zdjęcia Turbo eSa, a ja zawsze chciałem przejechać się podstawową dziewięćset jedenaście. No i zadzwonił do mnie Artur z Porsche, że ma taką zupełną bazę na weekend i czy chce. No dobra, prześlij specyfikację, samochód chce. Przesłał specyfikację, odebrałem samochód, no i co się okazuje? Okazuje się, że to w sumie taka baza, ale cztery, bez S, w dodatku z opcjami za sto pięćdziesiąt dwa tysiące złotych. Więcej o tych opcjach w materiale, który nagraliśmy z Anią na jej kanale. Link w opisie i na ekranie. No i oczywiście w moim materiale o Porsche dziewięćset jedenaście sprzed roku. Tymczasem kilka słów o tym, czy warto dopłacić trzydzieści osiem tysięcy złotych za napęd na wszystkie koła albo siedemdziesiąt pięć tysięcy za wersję S. No to zależy. Ja byłbym szczęśliwy z napędem tylko na tył, z tylnonapędową Carrerą w manualu. Dla mnie to byłoby idealne daily i G T, w ogóle bez pakietu chrono, bo z tymi trybami jest tak, że jak jeździsz w normalnym, to dziewięćset jedenaście jest wykastrowane i trzeba bardzo mocno wcisnąć gaz, żeby coś się zadziało. No i wtedy na przykład, nie wiem, żeby zmienić pas, nie zajechać komuś drogi, a wtedy jak już wciśniesz mocniej, no to z pięćdziesięciu na godzinę natychmiast robi się sto albo i więcej, można stracić prawko. Po co? trzysta osiemdziesiąt pięć koni mechanicznych wystarczy, tak, wystarczy do codziennej jazdy. I jeśli nie mieszkasz gdzieś w górach, czy ogólnie gdzieś, gdzie jest często ślisko, no to wtedy nawet ci napęd na cztery koła nie jest potrzebny. Zresztą ja nie jestem fanem czwórki. Plus taki czwórki bez S jest, że można, właściwie nie można, zamówić do niej tylnej skrętnej osi. Moim zdaniem w ogóle wiele samochodów, gdzie jest połączenie napędu na wszystkie koła i tylnej skrętnej osi, one tak nieprzyjemnie pływają na autostradzie przy wyższych prędkościach. Poza tym nie obraziłbym się za jakiś taki cichy tryb startu, jaki pojawił się na przykład w poliftowym Mustangu. Na zdjęcia wyjeżdżamy zwykle przed wschodem słońca, więc już dwa razy w tygodniu zrobiłem pobudkę tym silnikiem sąsiadom. No, dziewięćset jedenaście na zimno jest głośne. Więcej o dziewięćset jedenaście w moim teście Carrery S, do którego linkuję na ekranie i też pod filmem. A teraz zapraszam na krótkie podsumowanie tego, co ominęło Cię tego lata na kanale Marek Drives. Trzymaj się mocno, bo teraz nie będę brał jeńców. Szkoda, powinno być Simply Clever. Czy warto dopłacić trzy tysiące osiemset złotych za trzydzieści pięć koni mechanicznych? Dziś Zoe nie brzmi już zupełnie jak pusta puszka. Za Leonem będę tęsknił. Tęs, tęs, te, tęsknił. Dobra, jeszcze raz, to z, ze wzruszenia. Hybrid just kicked in, yo! Cały misterny plan poszedł i teraz to już się nie da tego obronić. Linki do wszystkich letnich odcinków znajdziesz oczywiście w opisie pod filmem. W nadchodzących tygodniach zrobi się gorąco, bo z paroma testami czekałem, aż już wszyscy wrócicie do pracy i w piątek o piętnastej będziecie mieli godzinę czy dwie do zgubienia, zanim odbijecie kartę. Zachowuje się jak amerykański muscle car.
Zajrzyjcie do mnie na Instagram, gdzie pojawiają się zdjęcia ciekawych samochodów, które upolowałem na mieście oraz oczywiście aut, które testuję. Do zobaczenia w każdy piątek o piętnastej. Dzięki za uwagę. Cześć!